Badamy wizerunek posłów. Po co oni tam idą w ogóle, z jakimi motywacjami? I <clears throat> większość respondentów, <clears throat> przepraszam bardzo, większość respondentów powiada, że idą po władzę. I teraz, co ciekawe, z czasem ta motywacja się zmniejszyła i władzę zastąpiły pieniądze. I o ile jeszcze na przykład w latach dziewięćdziesiątych respondenci uważali, że czterdzieści procent respondentów uważa, że zdecydowanie idą po władzę, tak w ostatnim naszym pomiarze taka ocena dotyczyła pieniędzy.
Mhm. Paradoksalnie w latach dziewięćdziesiątych te pieniądze stanowiły zupełnie, znaczy no, były dużo większe, biorąc pod uwagę inflację i tak dalej.
Tak. Tak, pewnie, pewnie tak, ale jeszcze, jeszcze posłom o coś chodziło.
I różność, różność zarobków. Mhm. Czyli uważamy, że są bezideowi.
Jeszcze
Uważam,
właśnie. I teraz kolejne badanie, kto może zostać posłem. W tych latach dziewięćdziesiątych odpowiedzi były takie, że osoba ze specjalnymi umiejętnościami, z dużym doświadczeniem, z osobistym prestiżem. A teraz lata dwutysięczne, zwłaszcza po dwa tysiące jedenastym roku, odpowiedź brzmi każdy. Każdy może zostać posłem. Jest przewaga tych odpowiedzi. I teraz musimy połączyć ocenę instytucji z oceną posłów, ich motywacji i ich wizerunku.
czyli posłem może być każdy, idą tam dla pieniędzy, niekoniecznie muszą być ideowi, niekoniecznie muszą mieć wiedzę, umiejętności i prestiż.
Idą po pieniądze. <laughs> Tak. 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 A kiedyś dokładnie tak.
I to rzutuje na ocenę całej instytucji.
I teraz mamy y, właśnie przy zmianie kadencji mamy tę nadzieję, że być może tym razem przyjdą lepsi. Tymczasem przychodzą ci sami przede wszystkim.